Jeszcze żadne mistrzostwa piłkarskie nie łączyły się z tak niewielkimi emocjami jak te w Katarze. To znaczy emocje są, ale wcale nie sportowe. Mundial w Katarze to jedna wielka polityka, z każdym dniem coraz bardziej widoczna. To mega oskarżenie o mega korupcję wokół FIFA. To oskarżenia o łamanie praw pracowników, o łamanie praw człowieka, w tym praw kobiet i mniejszości L G B T. To wreszcie oskarżenie o to, że w dobie globalnego kryzysu szejkowie szastają pieniędzmi. Dość powiedzieć, że na imprezę u siebie wydali dwieście miliardów dolarów, podczas gdy żaden z poprzednich mundiali nie kosztował więcej niż piętnaście miliardów dolarów. I jeszcze to dojmujące poczucie, że to wszystko jest kompletnie sztuczne, począwszy od imprezy otwarcia, w czasie której powszechnie za to skrytykowany aktor Morgan Freeman opowiadał o wspólnocie, o jedności, o radości, jaką daje piłka, ale nie wspomniał o tym, że trwa krwawa wojna w Ukrainie, w Europie, czyli w ojczyźnie futbolu. Podobnie sztuczne są przecież stadiony specjalnie postawione na tę imprezę, które po imprezie, po mistrzostwach będą niszczały w czasie kolejnych pustynnych burz. My w Polsce mamy niezły Meksyk. Mamy dość problemów, by nie ekscytować się za bardzo tymi mistrzostwami. Dobrze więc, że tym razem nie ma napompowanych nadziei, nie ma jakichś mega snów o potędze. Będzie fajnie, jeżeli Robert Lewandowski i spółka dadzą nam choć trochę radości i satysfakcji. Wszyscy jak kania dżdżu poszukujemy, szukamy, czekamy, wyczekujemy na choćby najmniejsze dobre wiadomości. Ale jeżeli będzie jak zwykle, to przecież przeżyjemy i to. Na wszelki wypadek bądźmy optymistami i dziś po południu kibicujmy naszym. Co mamy do stracenia?